No witajcie wszyscy, tu Gamers Den i gramy w Gwinta. Dzisiaj start nowego deku na Scoia'tael i Harmonię. Znaczy standardowo wybrałem po prostu najpopularniejszy deck z Playgwenta, który teraz jest w tym momencie w grupie Scoia'tael. No i jest to deck na Harmonię. Deck ma ponad 200 w tym momencie pozytywów. No i co jest ważne, ważna jest sprawa taka, że deck był robiony przed ostatnim update'em balansującym, więc ma troszkę za duży koszt w prowizjach. Musiałem wymienić jedną kartę, ale mam nadzieję, że teraz już, że nie wpłynie to jakoś specjalnie na ten deck i będzie się nim dobrze grało. To jest deck tradycyjny na harmonię, nie ma tu jakiejś filozofii większej, mam nadzieję. Chociaż nie grałem jeszcze tym deckiem, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało do końca. Próbujemy, zobaczymy. Mamy zadanie dzienne na grę z Scoia'taelem, więc też mam nadzieję, że trochę tam to popchniemy do przodu. No i to będzie ostatni deck z tych nowych przynajmniej decków w tym sezonie. Do końca sezonu pogramy właśnie chyba tym deckiem. Ewentualnie, jeśli będzie nas bardzo wnerwiał, znaczy głównie mnie, to wtedy zmienimy sobie na jakiś jeden z tych starych deków, do których mam sentyment, jak na przykład deck potworów na krwawienia albo deck Skellige na scenariusz. No zobaczymy.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
No i gramy z Królestwami Północy, które podobno są takie cienkie, jak mówicie, w tym sezonie. Zobaczymy, czy to tak naprawdę jest. I co mamy? Mamy dwie trucizny w razie czego, mamy blokadkę, mamy krasnala, mamy elfa, mamy drugiego elfa, człowieka, maszynę, różne cuda, troska driad oczyszcza, aha, i daje 3 witalności, jak mam driadę. Okej, no i Hawekara mamy też przede wszystkim. Dobra, grajmy tak, zobaczymy jak pójdzie, bo nawet nie wiem, co tu w tym deku są za karty, więc ciężko przewidzieć. No to co, zaczynamy od Hawekara od razu, bo nie ma co.
Toż to okazja, król złoty.
Pewnie poleci w niego jakiś wrzący olej za chwilę, znając życie. Chociaż to jest wzmacnianie i ładunki, więc to raczej wrzący olej nie będzie. Będą się po prostu wzmacniać i cudować.
Na audiencję! Dziś król nie w humorze.
Dobra. Tego na razie jeszcze nie blokujemy. Zblokujemy sobie kogo innego ewentualnie. Natomiast w tym momencie sobie wystawimy myślę, że Pawko.
To będzie dobry dzień.
A wzmocnijmy go. Niech ma. Jak ma jakiegoś Geralta czy coś, to go zużyje może od razu i będzie dobrze. No ma truciznę.
Kto wie za dużo, żyje krótko.
Ma truciznę i niestety to jest taka trucizna, na którą mało jesteśmy w stanie poradzić, bo zapewne ma jeszcze jedną truciznę w deku.
Ten nie ma jakiegoś... Nie, nie ma czułości na rząd, bo moglibyśmy go przestawić. Możemy go zblokować, ale to mi nic nie da tak naprawdę, bo on pewnie w deku będzie miał kogoś jeszcze z trutką. No ale tak chyba zrobimy, no. Chociaż nie, lepiej go będzie może oczyścić po prostu w tej turze. No i teraz jeśli ma rzeczywiście tą trutkę gdzieś tam w deku drugą, no to na ręce, no to mi go i tak wytruje od razu. Znaczy, gdybym go zblokował, to by było dokładnie tak samo. Ale widzę, że nie, że postawił na redańskiego rycerza. No, redański rycerz akurat nie jest czuły na rząd, więc tu nie ma problemu. I najlepsze jest to, że nie użył tej trutki drugi raz, więc teraz to go już zblokujemy.
Ludziom nie można ufać.
Mamy to. Niebieskie pasy, proszę ja was. No ciekawe, ciekawe.
<laughs> Niezły macie tu bajzel.
Taka sytuacja. No dobra, to sobie Mahakama wystawimy.
No, dalej! Który pierwszy?
Postrzelamy. No, będzie ich niestety boostował.
Elfy do piachu!
Znaczy nie boostował, tylko kopiował. No co ja mogę? To ja mogę zawsze... To jest jeden punkt obrażeń niestety. Jest 26 na 26. No dobra, powiedzmy, że tą driadę wystawimy.
Odejdź, póki możesz.
Okej. No i dobra, i ma jeszcze jednego. No będzie miał ich sporo.
Zasrani.
Niestety. Sporo dziadów będzie. Mamy 4, on ma 4. Wypadałoby zagrać jakąś kartę. Kurde, no nie chcę tego drzewca zużywać, no naprawdę nie chcę. Dobra, maszyna. Harmonia pójdzie, dokładnie. 10 punktów przewagi jest. No dobra. To jest moment, w którym możemy sobie spokojnie spasować.
Hej, a ty gdzie?
Pasik. Krzyż Asura, najsilniejsza jednostka. Co? Drauga teraz zagrał? Dziwna sytuacja. Widać, że Draug chyba nie jest jego finisherem, z tego wniosek. Po prostu będzie bazował na tych chyba niebieskich pasach, a chyba że ma jakiś resurrect albo coś takiego. Dobra, karta natury stali. Na dry pasa musimy coś mieć. No to powiedzmy, że to będzie tresowany sok. Nie, lepszy będzie Elfi Oficer. Ta. Dobra, możemy tak grać. Jakie my tu mamy karty specjalne jeszcze w ogóle? No, wodę z Brooklynu mamy i jeszcze zew lasu ewentualnie. No Pawetta wiadomo. W sumie to było pewne. Jasna pała. VW nam wyciągnie wodę z Brokilonu. Oficer Wrichet zadaje 2 punkty, czyli byśmy mieli 3, a on by miał 4, czyli tak mi to nic nie daje. No ale mimo wszystko to zagramy.
Prihet!
Dobra, wszystkie niebieskie pasy generalnie już ma w deku, no nie? No i mamy Rosza.
Za północ! Za Temerię!
<laughs> Niezły macie tu bajzel.
O, w mordę! No dobra. No to nie zostaje mi nic innego, jak zagrać w wodę Brooklynów teraz. Rozmieszczenie, dobra.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Fru. Woda. Szumi, szumi las. I jeszcze raz woda.
Smaku wód Brokilonu nie da się zapomnieć.
Mamy 11 punktów straty, co nie jest źle, bo mamy nawet drzewca jednego, który ma 10 punktów, plus wszystkie harmonie, to naprawdę zrobi różnicę. Falibor no za 3 i za 2 może walnąć.
Za barona!
Za 2 i za... O, dokładnie, na to samo wychodzi, dobra. No to teraz walniemy sobie drzewca Odyńca, czemu nie? Na daleki zasięg. O, mogę nim jeszcze strzelić nawet. Jak miło. Dawniej nie miał zapału chyba ten drzewiec, nie? A, jak kontroluje driadę, to ma zapał, no tak. Bliskie starcie co? Daje jednostce krwawienie na 4 tury. Aha, aha. No to nie, to my mamy na to saperów.
Iorweth.
Co proponujesz? Ja mam jeszcze bestię, która nam odpali wszystkie harmonie. O, chyba...
Para od zniczy.
Momencik, teraz tak, tego kolesia 2 punkty damage'a to już jest 5, 6, 7, 8, 9 i 2 punkty to jest 11 punktów. Kurde! 11 punktów, a potrzebuję punktów niestety 14. Ale lipa. No to tak czy siak muszę zużyć obie te karty, to już trudno. No brakło, kurde, niestety jednego punkta. I w takim razie Szkoda, bo to było dobre tempo na trzecią rundę krótką, by był ten akurat nie wierzba by była dobra. Ale może dęba wylosujemy albo coś. No jest dąb, to też nie jest tak tragicznie. I jest Percival, który ma podwójną harmonię i wszystko to nam się ładnie z dębem zrobi, no nie? Triada łowczyni, kurde. Dobra, niech będzie. Spróbujmy. Jest to dość spore tempo, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. To jest nieczułe na rząd, czyli sobie damy powiedzmy do przedniego rzędu wszystko.
Królestwo zamarynowanego śledzia.
W razie gdyby chciał trebusz jakiś wystawić, chociaż wątpię. A, zblokuje mi gościa, dobra.
Już nie pomogę. Ja się nie dożyję.
Takie życie.
Twój kolejny krok będzie ostatnim.
To my mu tak. Zaklinaczka z Cintry w mordę jeża.
Wasze zbroje odbiją każdy pocisk.
No i tak. I albo starczy, albo nie starczy. No, chyba jednak starczy. Filipa to jest jednak dość sporo.
Finel Heri Herardanej Hun.
No, kurde, dwoma punktami. Ja pierdzielę. Nie, no masakra. Pierdzieloną Filipę musiał mieć na ręce jeszcze, no. Dupę rzecz jeża. Dobra, no to spróbujemy jeszcze raz, zobaczymy. Trochę pechowo teraz poszło. Kurde, no. Tak pięknie szło, no. No ale pocisnął w drugiej rundzie. I niestety.
Dobra, kogo mamy tym razem? Tym razem mamy Nilfgard na zniewolenie, jak zwykle.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Niby takie słabe te deki, a wszyscy grają Królestwami Północy albo Nilfgaardem. Dlaczego tak jest w takim razie? Powiedzcie mi. To jest jakieś nienormalne. Dobra, co mamy? VW Zew lasu. W zasadzie VW wyciąga mi teraz tylko to oczyszczenie, także tak naprawdę mogę Zew lasu wymienić.
Nie marnuj mojego czasu.
Dobra, grajmy. Od ilu on ma to? O Jezus, szóstkę nawet może przeciągnąć. Jezu. No dobra, trudno. Zagrajmy Hawekara, wzmocnimy go.
Toż to okazja, król złoty.
I sru. No bałem się, że nie mam nic, co by mu skontrowało Damiena. Poza Lokiem jakimś ewentualnie, ale myślę, że on sobie z Lokiem poradzi.
Helkercer!
Zresztą chyba będą te asymilacje, coś mi się wydaje. No dobra, Driada Łowczyni w takim układzie, poproszę.
Twój kolejny krok będzie ostatni.
Kurde, jak wystawię drzewca Odyńca, no to niestety on mi go przejmie, nie? Bo on ma z szóstką może przejąć. No i to będzie niefajne. A, rozwali mi teraz Driadę. Nie, tego kolesia. I przejmie go. Dobra. No to teraz mogę w miarę bezpiecznie drzewca wystawić, rzeczywiście. Okej. No ale jak jemu się zachce Damiena na przykład wystawiać, no to będzie troszkę lipa. No, skrytobójstwo, też fajnie.
Nigdy nie chybiam.
Przeniesiemy go do drugiego rzędu, nie będzie boostował jednostek wroga.
Mamy driadę i mamy bestię w tym momencie z harmonią, więc jak sobie wystawimy elfa, to obie się zboostują. Jak sobie wystawimy drzewca, to się obie zboostują. I jak sobie wystawimy potem jeszcze krasnoludzki wóz bojowy, to jeszcze z drzewcem razem się wszyscy zboostują. Karta taktyki.
Sprytny manewr.
Aha, turniej rycerski znowu. No dobra, no to my w takim razie jednak dalej płaczącą wierzbę. Zatrujemy tego typka. Okej.
Wygramy!
Wzmocnienie.
Czuję to!
To jeszcze nie jest najgorsze. Krasnoludzki wóz bojowy. Plus dwie harmonie. No i jeśli nas nie przebije, to byśmy teraz skończyli tą rundę. A on sobie nawet skończył wcześniej. To okej. O, mamy Barnabę i mamy Siaran. W zasadzie mamy same fajne karty. Chociaż nie wiem, czy do końca potrzebuję jeszcze jedną młodą driadę. A wymieńmy. O, Ida, elf, czarodziej, dobra. To nawet lepiej. Robimy dry pass. Rozkaz wymarszu. Najsłabsza jednostka. O, ciekawe, Arturiusa poświęcił na dry passa.
Czymże jest prawda, jeśli nie iluzją?
No, trochę sobie odchudzi deck to na pewno z Brygady Impera.
Loir Enherze!
Zostało mu 8 kart w deku, więc rzeczywiście z tego 3 dociąga teraz, więc tak naprawdę duża szansa jest, że dociągnie to, co akurat nie chce dociągnąć.
Momencik. To ustrojstwo oczyszcza tylko sojuszniczą jednostkę. I wzmacnia o 3. No, może się przydać. Więc mamy teraz przez to dostęp przez VW do tego ustrojstwa. Oficer Wrichet to jest elf. Gdybyśmy go zamienili... O, jest. Jest wielki dąb. O to chodzi. Okej.
Nie ma szmalu, nie ma towaru.
Hawekar. W razie jakby co, to mamy Siaran na zablokowanie Damiena. Z tym, że nie wiem czy... O, gruba Helga. To jest gorsza sytuacja. No to nie wiem, czy nie trzeba grubej Helgi zablokować. W mordę jeża. No raczej trzeba, no bo on będzie nas tu po prostu strasznie grubą Helgą kosił. Z tym, że jak teraz ją zablokuję, to już zużyję sobie elfa. Tu mam człowieka, też nie za dobrze. Cholera, to zrobiłem. Trudno, blokujemy.
Ludziom nie można ufać.
Mhm.
Cel namierzony.
Hawekar dostał.
Wszystko płynie. Smaku wód Brokilonu nie da się zapomnieć.
Dobra. VW to jest driada.
Turak.
Co to? 5 punktów obrażeń i wzmacnia, dobra. No. Jedną driadę się pozbędzie niestety. Elfa już mamy. Krasnoluda nie mamy. No to krasnal.
No, dalej! Który pierwszy?
Kogo tam jeszcze mamy w deku? Pawko na przykład moglibyśmy jeszcze wrzucić. Gnoma i tak już mamy w sumie na ręce. Jeszcze nie mamy bestii ewentualnie.
Nestedathu.
Co on tam teraz wykmini znowu?
Pułapkę jakąś wykminił. Zaraz, zaraz. To wzmacnia jednostkę o 1. Pawko ma ile punktów siły? 5. Czyli jeśli to będzie ta pułapka, która zadaje 5 damage'y, to Pawko przeżyje. Okej. To tak zrobimy. Pyk.
To będzie dobry dzień.
No to w takim razie będzie to ta pułapka, która zadaje 2 damage'a w całym rzędzie. No to też mu trochę da, nie powiem. Stali początkowej teraz jeszcze. To żal, że nie ma żadnych asymilacji w tym teraz wystawionych, bo naprawdę sporo tych. Barnabę nic mu to nie daje. Cegła.
O, przepraszam, odbiło mi się rzęką.
No ale z szóstką, no to może dlatego. Dobra, dostaliśmy damage zgodnie z przewidywaniem. No to teraz polecimy Barnabą? Mogę Elfa, Driadę i Krasnala, nie? Tak. To mamy wszystko.
Myślę, że to ci się spodoba.
Elf, Driada, Krasnal.
Leutnant Flaut poprowadzi rekonesans.
Jeszcze 3 karty stali. Zadaj sąsiednim... Dobra, no. To co, to będzie ta Driada pewnie, tak? Nie powiem, nie powiem, trochę damage poleci. Ale dalej mamy prawie dwukrotną przewagę, więc nie jest tak źle. Dobra, weźmiemy sobie VW. Wzmocnimy się. Jeszcze 3 witalności, bardzo ładnie. Strzelamy. Vilgefortz na Pawko Gale'a, ok.
Ciekawy wybór.
Krasnala przywołało, dobra. Szkoda, że do tego rzędu, to trochę głupio. Na dalekim daj jednostce witalność, proszę bardzo.
Po co mnie wezwałaś?
4 witalności. Teraz chyba pójdzie całkiem spoko.
A, bym się teraz wzmacniał niestety.
Moje wróżby nigdy nie kłamią.
O, to nie była niestety jednostka, ale peszek. Ale może ją zagrać teraz, tak? I co, i wzmocni się jeszcze o 13 Tiborem prawdopodobnie tą ostatnią kartę, co tam ma. No jakoś przeżyjemy.
Iorweth.
Dobrze jest. Losowa jednostka stali i zadaj obrażenia. A, no to dobra, no.
No to pięknie.
A, trójeczka tylko. Nie przyszła mu karta, którą chciał chyba. Wszystko. I sru. Wygrana tym razem. Dobra, no to jedna przegrana, jedna wygrana. Ostatnio to taki standard widzę jest. Damy mu GG. O, i mamy 2 punkty nagród. To przy okazji, jak już jesteśmy w temacie, to sobie dodamy następną część w roku Szczurołaka. Gdzieś tu piąteczka nas powstrzymuje. Tak, tutaj. Albo tutaj. Wszystko jedno w sumie. Niech będzie tu. Pyk. No i dobra, i teraz potrzebujemy 2 punkty, żeby cokolwiek ruszyć, więc na razie czekamy. Jeśli chodzi o zadania dzienne, to potrzebujemy jeszcze wygrać 4 partie z Scoia'taelem albo ukończyć jedną rozgrywkę. No to sobie może poza YouTube'em ukończę jedną, żeby już mieć z głowy to zadanie dzienne. Na dzisiaj tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.